Okej, to jest Dark Souls. Tak zwana końcóweczka prawie. Znaczy, no to już jest taki moment skillowy, kiedy widzicie najważniejsze chwile. Jest gra, rozgrywka w miarę ogarnięta. Co o czym świadczy fakt, że nikt w Polsce tego jeszcze nie ogarnął, więc jestem pierwszy. Więc dobrze jest. Tak, wyłączyłam te zabawki. O, proszę, pojedynek z kolesiem. Super fajnie pro. To jest prawdopodobnie boss. Więc stawiam moje 10 tysięcy złotych, że go pokonam. Pokazówka. Będziemy starali się ocenić, czy jest szybki, czy jest wolny. Piąty boss dzisiaj. No dobra, to co, musi tu przyjść. Jak on krzywdzi? Łapami. No i go boli. Czyli wiemy już prawie wszystko. Zejść i tyle, spoko. Czyli wiemy, uderzy, uderzamy w palce, uciekamy, uderzamy w palce, uciekamy, uciekamy w palce, spoko. No. Więc to jest testing bossa, tak wyglądają fazy w Dark Souls, trzeba bossa przetestować. Sprawdzam, co potrafi i będę mógł go wtedy za pierwszym oficjalnym razem go pokonać. Myślę, że to nastąpi zaraz w sumie. Jak ktoś chce zastanowić się kupić grę na PC czy nie. No to spoko.
Tu pewnie jest... O, tu jest jakiś ważny element. Krótki łuk. Jest pewnie jakiś cheat, żeby go na przykład pokonać bronią dystansową. Ale ja nie stosuję, jak wiecie, cheatów. Dodatkowo nie wiem, czemu ta pała bije w tak durny sposób, kiedy robi jak wali. Czemu nie uderzysz normalnie? Czyżbym ubrała złą pałę? Momencik. Nie, tylko coś się zrąbało. Nie potrafi przyrąbać, a rąbie tak. Nie wiem. Dobrze, tak lepiej. A, bo nie masz w dwóch rękach, przypuszczam. Dobrze, okej, to był ten błąd. I zobaczmy. Tu gdzieś leżą moje śmieci. Pojawia się chłopiec. Od razu lepsze wejście. Ciekawe. Czyli najpierw jedna łapka, potem druga. A ja się muszę napić, czemu ty nie chcesz pić? Zobacz, jak daleko trzeba uciec, kiedy bawi się płomyczkiem. Tak. Dobra, jest, widzimy, jak to działa. Tylko to jest lewa ręka. Okej, co teraz się na dobrą sprawę stanie? Czy wystarczy odejść tutaj? Tak. Widzimy mikrowane płomienie. Dobrze, no i to jest to. Wyczajony mniej więcej. Chciał chwycić. Uderzył. Lepiej się napić moim zdaniem. I nie tylko moim. Co to będzie teraz? Okej, co jest blisko? I trzeba wiedzieć, co on robi. I tyle. Jedyne co warto, to upić się warto. Czego to było, bo już mi wyleciało? Że kochać nie warto, to nie warto może.
To oczywiście podbijamy. Też tak potrafię. O. Zejście, zejście. Dobrze, ładnie. I tam czekają pieniążki. Tak z listy do ziemi. Aha, starszych panów, właśnie. Dobra. Wyłania się z wody. Tu widzimy łapkę. I to nie pamiętam jak działa, lepiej się odsunąć. I też widzę rączki. Umyć rączki. Stary żelazny król, jakim cudem żelazny. Tu jest takie miejsce fajne. No, łapką. Wypij coś. Szkoła oddechu. Ile on ma zamiar tak na litość boską nudzić? To schował się gdzieś. Halo. Tubi. Bica. Dobra. To chyba jest to, tak? Dzięki. Spoko, wielka dusza zdobyta. No i przydałby się jakiś fajny pierścionek. Ładnie tutaj. Dobra. Kościany pył. Ale po co ognisko, które jest ciepło? Śmierdzi jakimś podstępem. No i to jest kolejne miejsce bez powrotu niestety. Bo to jest pierwotne ognisko i tyle. I to mnie cofnie do pierwszego tego. No i to jest wszystko.
Niedobrze. To był jeden z trudniejszych bossów, tylko ja po prostu tutaj, no, tak pokazałem, jak się dobrze dobierze broni wszystko. Dobrze zrobi research, jak walczy i tyle. No tylko pytanie brzmi, co teraz?
Proceed. It is.
Nie mam tego pierścienia magicznego, co ogień manipuluje. Kobieta oczywiście nie chce, no bo się dogrywa. Witek. No to po staremu nic się nie dzieje. 9 równowagi. No i widzimy, równowaga na maksa, 9, nie może być więcej z tego co widzę. Jeszcze sprawdźmy, upewnijmy się. No nie. Max cheat. A, bo tu nie idę w równowagę, równowaga idzie tutaj. <laughs> Tak. Dobra, dźwigadło to zatwierdzam. Zostaje mi tak czy jak parę złotych. Tu nie ma co robić za bardzo. Ta gra jest banalna. No jest, ja mówię, że jest banalna. Ja ją przychodzę, tylko nikt w Polsce nie potrafi, bo jesteście lamy. I ten, no i co teraz? No i gdzie teraz? Czy tak, czerwone załatwione. <sighs> Tu full, tu full, tu full, tu full. Zostanie mi chyba użeranie się z gównem. Tu. Tutaj był boss domolestowany. Tu nic nie było. No i gdzie teraz? Kurde. Czy był tego typa w końcu, co go skamieniałem? Tego kolesia nie ma. Jeśli się nie mylę. Jeszcze sprawdzę. Drugim miejscem, w którym może być... Nie no, byłem, on tam nic nikomu nie sprzedawał. Powrót do trujących krain. Trujące są zrobione, to już wszystko jest ogarnięte. Tu jest... No, ewentualnie tu coś może być, prawda? W tym miejscu. To był boss, więc to warto ściemnić i zapisać jako osobny.